Nie, przeprowadziłem się tu z Goty. Gorn siłą wcielał mieszkańców do armii. Uciekłem w dniu, w którym żołnierze zapukali do mych drzwi.
Nie, wciąż nas nie znoszą i boją się, tylko trudniej to zauważyć, bo są uprzejmiejsi. Mam dosyć tej obłudy. Tam na zewnątrz mutanci są pod ludźmi. Żyją w ukryciu, w strachu. Co prawda teraz nie ma wojny, ale to nie oznacza pokoju. Uczysz dzieciaki, to naucz je tego, naucz je walczyć. W przeciwnym razie mogą tu mieszkać do końca życia.
Mówisz do
Kiedy zostawiałam moją siostrę Lysę, zabrałam jej magiczny fokus na pamiątkę. Wieszczyłam dziś z niego, by sprawdzić, czy kryje jakieś wskazówki i trafiłam na silne ślady demonicznej magii, która ją zabiła.
Kartofle skrobią się tak we szkole, jak i w domu. Świniom tak samo daje się jeść. Tyle tylko, żem parę razy profesorowi buty wyczyścił. Ale za to porwali na mnie odzienie przy tych tam rozgrzewkach.
To nasza okazja. Mhm. Pokażemy naszą prawdziwą siłę. Niech nasi oponenci przekonają się, że to Wszechświat Jedenasty przetrwa turniej mocy. Zgadzasz się ze mną, jak mniemam?
Jestem Trevor Belmont. I nigdy nie przegrałem z człowiekiem, ani z żadnym potworem. Mam nadzieję, że się wykrwawicie. Przez otwory w dupach! Wszyscy wy wszawi szmaciarze.
Zaprawdę, to wielki dzień dla rodziny. Ja, Set, zostanę waszym jedynym królem. Królem całego Egiptu! Taki los spotka tych, którzy wejdą mi w drogę.
Poza tym cieszę się z bliskości pamiątki po przodkach. Afryka to kolebka ludzkości, człowieku. A ta maska na drzewie symbolizuje łączność z naszymi przodkami, człowieku.
Znalazłeś go. Ja jestem Giltor. Jakieś wieści ze Stewark? Nareszcie. Przykro mi, nieznajomy. Czegokolwiek ci potrzeba, musisz zaczekać. Wierzę, lecz trzeba pogrzebać zmarłych i zająć się rannymi. Docenimy każdą parę rąk. Muszę wracać na zamek, a Doran ciągle włóczy się po polu bitwy. To sztandarowy mojego pana. Nie chcę się schronić na zamku. Przyprowadź go do domu, a wtedy może wysłucham twojej prośby.
Skupić ostrzał na słabszych. Jeden ranny i mogą się zawahać. Wiele osiągnęliśmy, ale to, co najważniejsze, wciąż jeszcze przed nami.
Ach, aha! Gniew królowej! Twoja zuchwałość zostanie ukarana. O tak! Wytrzymać dla mojego narodu. Tak zrobię. Jak każesz? Śmierć nędznikom! Dobrze? Nie! Niemożliwe! A masz! Rozkaz! Wróg zostanie zatrzymany. Śpieszę! W imię Galeana! Dziękuję ci, dziecko. Mhm! Już! Nikt nie zdobędzie twierdzy elfów. Wykonuję! A!
A!
Dziękuję ci za łuk, mistrzu Ilenie. Jest lekki i mocny, dużo lepszy niż ten, który zrobiłem w zeszłym roku.
Pewnego dnia Alfonso udławi się ostatnim papierosem i potrzebny będzie nowy właściciel. Zgadnij, do kogo uśmiechnie się szczęście.
No bo, bo w centrali nam nie powiedzieli. A skąd mieliśmy wiedzieć? W ogóle taki bajzel ostatnio, że dyspozytorka znowu dała nam tylko ślepą amunicję.
Nie, nie widziałam go. I nie mam pojęcia, gdzie może być. Czemu w ogóle go szukacie? Co takiego zrobił?
Pierdolony stan wyjątkowy dla miliarda ludzi. Są naprawdę wkurwieni po tym, jak zabito Xinxie. Kandydat na prezydenta, reformator. Był za transparentnością, sprawiedliwością i wolnością słowa.
Cienie podążają za ludźmi, żywiąc się ich ciepłem, oddechem, ale przede wszystkim ich strachem.
Dawniej jak była taka pełnia, a Bahaci i ja wymykaliśmy się nad jezioro. Chowaliśmy sobie ubrania i razem ich szukaliśmy. A Bahaci bardzo o mnie dbał i zawsze mnie pocieszał, na przykład jak mi myszka dokuczała.
Je, jesteś człowiekiem, nie demonem, prawda? Chwała Innosowi! Człowiek! Jestem K- Kilian. B- byłem w bitwie na Innosa! Bitwa! Chcę do domu! Mam iść z tobą? O nie! Demony krążą przed wejściem. Warczą! Mają ciemne futro, ostre kły i gorejące oczy. Z pysków toczą pianę! Krwawą pianę!
Teoretycznie byłoby to możliwe. Sądzę, że gdybym połączył siły z Merdarionem i Ningalem, też by się nam to udało. Merdarion dotarł już do dzielnicy świątynnej. Ningal miał do niego dołączyć po zabezpieczeniu dzielnicy Biedoty. Najlepiej pomów z Daranisem. Mieli się z nim naradzić.
Mówi, że dzieci to też ludzie i muszą się rozerwać. A ja mówię, że to faszysta, bo przez niego nie widać szyldu, że promocja. Ola Boga, ja zbankrutuję.
Jestem Lao Chen. Życie spędzone na morzu sprawiło, że śmierdzę rybami. Pływałem na wszystkich możliwych statkach.
Chcesz być mistrzem? Musisz trenować jak mistrz. Musisz tego chcieć, synu. Musisz poczuć smak zwycięstwa. Zrozumiano?
Ja, ja, jak to, to, to niby była bitwa pod Łapczykichą. To, to są to jakieś świństwo.
O, błagam. Biciem pokłonów możemy się zająć później. A tymczasem, gdzie są moje minikony? Mam wrażenie, że chcesz coś przede mną. Nie wierzę. Miecz ciemnej gwiazdy został wykuty przez Megatrona. Świetnie się składa. Dzięki minikonom będę mógł się zemścić na swoim dawnym mistrzu. Ale z tą bronią podbiję całe galaktyki. Hmm. Nie jestem w pełni naładowany.